Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. No właśnie, czy serwisowanie samochodów podrożeje w najbliższym czasie? Tak, i to zdecydowanie. I wiecie co, nie chodzi już mi o samą inflację, ale to, co jest teraz procedowane tam wyżej, wiecie, nie w Polsce, tylko tam ciutkę wyżej, nie w niebie, ale po drodze. Eee, bo tam są procedowane pewne przepisy, żeby w sumie klientów zachęcić do serwisowania w A S O i do jeżdżenia z najmniejszą pierdółką do A S O z pomijaniem serwisów niezależnych. A jak wiadomo, w A S O czterysta netto nie twoje za każdą pierwszą rozpoczętą roboczo godzinę, a w niektórych markach nawet i więcej. I zaraz szerzej Wam na ten temat powiem, co jest właśnie szykowane, ale z drugiej strony ktoś może powiedzieć, ale Waldek, no dobra, no co ty gadasz, no przecież jest dyrektywa G V O, sam żeś nagrywał o tej dyrektywie wcześniej, że nawet mając auto na gwarancji można serwisować swoje auto w serwisach niezależnych. Tak, tylko ja też tam wielką lampkę w tym wszystkim zapalałem, że to takie proste w życiu nie jest. Oczywiście ta organizacja wyżej dopuściła serwisy niezależne, żeby była tak zwana konkurencyjność i równość działania. No i póki jest dobrze, to jest dobrze. Jak na przykład, nie wiem, między przeglądami w A S O na gwarancji jeździmy sobie do niezależnego serwisu na wymianę oleju, nic problemu nie ma. Ale na przykład jeżeli mamy jakąś akcję serwisową i ktoś zauważa, że coś mogło być nie tak, bądź próbują naciągnąć, że coś mogło być nie tak i to nie oni odkręcali te śrubki, no to w sumie my i poprzez te faktury i miejsce, w którym dokonywaliśmy tej naprawy, musimy udowodnić, że wszystko zostało zrobione zgodnie ze sztuką, tak jak należy. No i prawda jest taka, że większości osób nie chce się później dochodzić latania po sądach, bo się okaże, że akcja serwisowa była na, na część, która i koszt jest tysiąc pięćset złotych, a my później na prawnika i dwa lata po sądach wydamy zdecydowanie więcej. Więc ta dyrektywa jest, bo jest. A teraz się okaże, że znalazła się zupełnie inna furtka na to, by klientów zachęcić do jeżdżenia do A S O, bądź jeszcze w drugą stronę, do tego, żeby zniechęcać w serwisowaniu aut w serwisach niezależnych, bo tam cena serwisowania może pójść mocno w górę. Zaraz Wam na ten temat szerzej powiem, tylko jeszcze moment dla partnera tego odcinka, porównywarki ubezpieczeniowej mubi. Bo drogi widzu, jeżeli w niedługim czasie kończy Ci się ubezpieczenie komunikacyjne, wejdź sobie w link, który masz w opisie tego filmu i tam możesz sobie przekalkulować, poszukać na przykład najtańszego ubezpieczenia O C, jakie by Cię interesowało. I właśnie poprzez ten link, przechodząc sobie, jeszcze otrzymasz zwrot w wysokości stu złotych po zakupie takiego ubezpieczenia i mi na przykład udało się w tym roku ubezpieczyć moje Clio właśnie z tą zniżką za dwieście sześćdziesiąt osiem złotych, bo było trzysta sześćdziesiąt osiem złotych. Tak, to Clio wyścigowe, które jeszcze ma ubezpieczenie, ale już te przepisy się zmieniają, ono w sumie drogi publicznej nie widzi, więc możliwe, że niedługo nagram też materiał a propos tych nowych tablic. Dobra, jeszcze raz zachęcam, komu się kończy ubezpieczenie, niech wejdzie sobie w link poniżej e, w opisie tego filmu, a ja przechodzę w sumie Do dosyć smutnego materiału. W lipcu tego roku weszła dyrektywa W P dwadzieścia dziewięć. Tak wiem, brzmi to dosyć enigmatycznie, ale pozwolicie, że Wam wyjaśnię. To jest taki wstęp do tego, gdzie producenci samochodów mają określony czas na to, by dostosować swoje samochody, żeby były bardziej bezpieczne. Ale już nie chodzi tutaj o poduszki, o strefy zgniotu, tylko chodzi o tak zwane ataki hakerów, czy chociażby cyberbezpieczeństwo. I ktoś powie, dobra Waldek, to ja mam ośmioletnią Octavię, ja nie mam żadnego auta z jakąś tam aplikacją, gdzie można drzwi, szyby otwierać, mnie to nie interesuje. No mimo wszystko uważam, że warto byłoby posłuchać dalej, z tego względu, że nie tylko chodzi o samą aplikację, ale również chodzi o możliwość komunikowania się z naszym samochodem poprzez złącze O B D dwa. I tutaj już się powinna zapalić bardzo duża lampka względem tego, o czym mówiłem na samym początku. Bo chodzi o to, żeby możliwość komunikowania się z naszymi autami, na przykład w serwisach niezależnych, była tylko i wyłącznie za pośrednictwem autoryzowanych komputerów dedykowanych dla danej marki, które będą miały konkretne protokoły bezpieczeństwa zatwierdzone przez A S O. Będą to komputery identyczne jak w A S O i później się okaże, że na przykład serwis niezależny miał jeden komputer za trzydzieści tysięcy, który obsługiwał mu dwadzieścia parę marek, a teraz należało mieć dwadzieścia pięć odrębnych komputerów, gdzie każda z marek wycenia te komputery na trzydzieści czterdzieści tysięcy, jeszcze do tego pobiera comiesięczny abonament, więc może okazać się, że będzie zdecydowanie drożej. I tak wiem, na przykładzie aut, które mają, nie wiem, dwadzieścia dwa, dwadzieścia nawet cztery lata, bo O B D dwa stało się obowiązkiem, weszło już przed dwa tysiące pierwszym roku, ale powiedzmy, że od dwa tysiące pierwszego roku, a w dieslach od dwa tysiące czwartego roku, ta komunikacja i cyberbezpieczeństwo w tych autach, powiedzmy, może jeszcze nie miało tak dużego znaczenia, ale w takich autach ośmio-dziesięcioletnich tak jak najbardziej. Ja już kilka lat temu nagrywałem Wam materiał mówiący o tym, że tam wyżej nad Polską kombinują nad tym, żeby zlikwidować gniazda O B D dwa w samochodach, żeby wszystko odbywało się poprzez transmisję online'ową, cała komunikacja. To już był taki pierwszy pstryczek pokazujący to, że ma być nastawienie, że mają być to komputery oficjalne i autoryzowane przez daną markę. Ten temat został gdzieś tam lekko zapomniany, ale teraz w moim przekonaniu pod tą całą przykrywką cyberbezpieczeństwa, oczywiście, że w dużej mierze chodzi o to, żeby klientów przetransferować względem serwisów autoryzowanych. Oczywiście serwisy nieautoryzowane zapewne będą miały możliwość zakupu tych urządzeń, ale tak jak mówiłem wcześniej, z każdej marki, tu abonament, tu coś, oczywiście też odbije się to na cenach usług. No tak, po co tyle tej elektroniki? I dam Wam dobry przykład z mojego własnego doświadczenia sprzed kilku miesięcy. Mamy takie jedno auto z dwa tysiące osiemnastego roku, w sumie <laughs> dosyć mało użytkowane, bo ma dziewiętnaście tysięcy kilometrów. Od początku jedna osoba jeździ, e, wszystko z tym autem jak najbardziej w porządku, bezwypadkowe, idealne, nie ma żadnej mrocznej historii, bo tu chodzi jakby o wydźwięk tego przekazu.
Auto ostatnio trochę stało w garażu, no i się dosyć mocno rozładowało. Na tyle się rozładowało, że małym C T-kiem nie szło go odpalić, no ale gdy się wzięło tego większego C T ka, bateria się sformatowała, samochód jak ta lala uruchomił się, tylko wyskoczyła masa błędów. Wszystkie. Od asystenta pasa ruchu, tempomatu aktywnego, T P M S-u, wszystko co tylko możliwe. No ale wystarczyło przejechać kilka kilometrów, te błędy zgasły. Poza jednym. Poduszkami powietrznymi. No i jak ktoś wie, gdy świeci się ta kontrolka, zazwyczaj przy zdarzeniu drogowym poduszki nie zadziałają, więc trzeba było pojechać do serwisu. E, zaprzyjaźniony serwis niezależny poddał się, bo ich komputerem nie szło skasować tego błędu. Trzeba było pojechać na programowanie do A S O. To programowanie trwało raptem dwadzieścia parę minut, czterysta pięćdziesiąt złotych netto. Dziękuję, do widzenia. No i właśnie w ten sposób ma to wyglądać, że z każdym najmniejszym drobiazgiem będziemy musieli jeździć do A S O bądź do serwisu niezależnego, jeżeli będzie miał takowy sprzęt. I mam świadomość, że nowe auta są bardzo naszpikowane elektroniką, ale z jednej strony jest to elektronika, która jest wymagana względem wprowadzenia auta na rynek europejski, ale z drugiej strony jest to bardzo często elektronika tak zwana marketingowa. Jeden ma tablecik taki do korzystania na swoim samochodzie, drugi ma aktywny kluczyk, trzeci ma mega wielki tablet, gdzie może się łączyć z internetem. No właśnie, wszystko po to, żeby złowić klienta, ale później bardzo często okazuje się, że są też pewne luki. No i właśnie o kilku Wam powiem. I o jednej nawet ostatnio mówiłem dotyczącej marki Kia, gdzie okazało się, że grupa hakerów wykryła, że poprzez stronę dealerów do kontaktów z klientami, gdy znajdzie się pewną lukę i wpisze się tam numer nadwozia danego auta, można go zlokalizować, czy chociażby nawet zdalnie otworzyć. Ta luka już została załatana, ale jakie inne jeszcze były działania w ostatnim czasie? Honda Infiniti, Nissan i Acura. Zdalne otwieranie i zamykanie auta, włącznie z włączeniem silnika, geolokalizacją, miganiami światła, trąbienie. Potrzebny był tylko numer V I N. W wybranych autach można było oglądać zdalnie podgląd z kamer trzysta sześćdziesiąt stopni nawet. Kolejna sprawa, Mercedes, B M W i Rolls. System centralnego zarządzania klientami umożliwiał dostęp do danych zdalnego aktywowania kodów w wielu systemach. Hyundai i Genesis. Zdane, zdalne otwieranie i zamykanie auta, włącznie z wyłączaniem silnika, geolokalizacją, miganiem światłami, trąbieniem. Potrzebny był e-mail właściciela. Porsche. Geolokalizacja pojazdu poprzez wysyłanie komend. I tak, tych ataków będzie zdecydowanie więcej. Już też Wam nieraz powtarzałem w materiałach, że stare auta to jeszcze trzeba było się nafatygować, żeby ukraść, bo człowiek musiał mieć jakiegoś łoma, musiał mieć specjalny kluczyk, żeby móc to auto otwierać. A teraz na przykładzie nowych samochodów, bądź mamy Game Boya, bądź mamy walizkę, bądź mamy jakąś lukę w systemie, żeby dostać się do samochodu. I w dobie tego wszystkiego, gdzie cały czas mówimy o tej równości, równości względem konkurencji, okazuje się, że mam wrażenie, że tylnymi drzwiami ktoś próbuje tę konkurencyjność lekko ukrócić. I względem tej dyrektywy największe stowarzyszenia motoryzacyjne, jak i również ubezpieczeniowe napisały protest do Urszuli von der Leyen względem tego, co się właśnie wyprawia. A przypomnę, że pod koniec tego roku rozpoczyna się nowa kadencja K E i tam będzie Pewnie też to procedowane na, ser- na szerszą skalę. Wydaje mi się, że te przepisy zostaną mimo wszystko zliberalizowane, bo nie chce mi się wierzyć, że teraz niezależny serwis będzie musiał wydać kilkaset tysięcy złotych bo i comiesięczne abonamenty, które później będą przerzucane na klienta, gdzie cena y, tych usług będzie mocno szła w górę i później będzie zrównywała się z ceną A S O. Chyba nie w tym rzecz. Tym bardziej problemem też jest to dla firm ubezpieczeniowych, że mówi się, że ceny ubezpieczeń będą szły w górę z tego względu, że skoro część napraw realizowana jest poza A S O i zazwyczaj są to tańsze naprawy, chociażby ubezpieczeniowe, powypadkowe, tak teraz przy tych zdarzeniach okaże się to zdecydowanie droższe. Spokojnie, piłka jest w grze, informuję o tym, co się na chwilę obecną dzieje, ale nie podoba mi się ten kierunek, najprościej mówiąc. Dajcie znać, co Wy na ten temat myślicie, a póki co żegnam się z Wami, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej!